Rozpoczynamy konferencję T L Ubezpieczenia Stal Gorzów przed sobotnim meczem, w którym drużyna podejmie przeciwnika z Kątów Wrocławskich. Obecni na konferencji są trener Oskar Serpina oraz Tomasz Gintowt. Jak wygląda sytuacja kadrowa przed meczem? Czy wszyscy zawodnicy są zdrowi?
Na ten moment wszyscy zawodnicy są zdrowi, to jest najważniejsze. Ci, którzy leczyli większe urazy, dochodzą już do pełni swoich sił. Mowa tutaj na przykład o Mariuszu Kłaku, który borykał się z poważnym stłuczeniem kości policz, po, policzka, tak? Można, można powiedzieć, przepraszam, tutaj nie, nie, nie fachowo. E, także dochodzi on już do, do pełni, do pełni sił i to jest najważniejsze. Z Ostrowa też wróciliśmy w pełni, w pełni sił. E, a jeżeli chodzi o taką sytuację przeziębieniową, to mamy oczywiście okres taki, jaki, jaki mamy, plus dochodzi do tego e, dosyć niekorzystna aura, jeśli chodzi o temperaturę na zewnątrz. Więc jeżeli u któregoś z zawodników pokazują się takie objawy przeziębieniowe, to oczywiście szybko na to reagujemy, aby, aby ustrzec pozostałych zawodników. Ale mam nadzieję, że zawodnicy, którzy mają takie drobne objawy, na mecz już będą w pełni wykurowani i do meczu z Kątami Wrocławskimi podejdziemy w pełnym składzie.
W zespole jest wielu młodych zawodników. Czy jest szansa, że dostaną więcej minut na boisku w najbliższym meczu?
Jak na ten moment młodzi zawodnicy dostają sukcesywnie swoje minuty na boisku. Oczywiście tutaj mowa o tych naj, najmłodszych, czyli o Rafale Renickim, Dawidzie Malarku i Stanisławie Szempku. Dostają oni oczywiście swoje minuty na parkiecie. Staramy się ogrywać ich w takich newralgicznych momentach, w momentach, kiedy wynik nie jest już ustalony, ale, ale waha się i muszą wejść na boisko, pokazać pełnię swoich umiejętności przy wyniku, który jest jeszcze jakby w trakcie, w trakcie realizacji, w trakcie ostatecznych, ostatecznych wyłonień. To jest bardzo ważne, aby tacy młodzi zawodnicy prezentowali swoje umiejętności właśnie w takich newralgicznych momentach meczu, a nie wchodzili tylko na jakieś ostatnie minuty, kiedy wynik z góry może być już ustalony, kiedy ta przewaga jest już na tyle bezpieczna, że rywal nam nie zagraża. Także bardzo ważne, żeby pod taką presją ci młodzi zawodnicy byli ogrywani. Oczywiście przed nami jest Do zrealizowania bardzo poważny cel, a mianowicie awans do Ligi Centralnej. To niesie ze sobą pewne skutki, że ci młodzi, mniej doświadczeni zawodnicy nie mogą występować na parkiecie w takiej liczbie minut, jaką bym sobie wyobrażał, jaką bym sobie na nich wymarzył, ponieważ no, musimy tutaj wygrywać jak największą liczbę meczów i zająć odpowiednie miejsca, więc nie zawsze można tak poprowadzić ten mecz, aby ci zawodnicy byli ogrywani. Ale tak jak już wspomniałem na początku wypowiedzi, chcemy, aby oni dostawali jak największą liczbę minut i myślę, że gdy indywidualnie podsumowują swoje dokonania boiskowe, to właśnie ci najmłodsi zawodnicy, których wymieniłem, mogą być zadowoleni, a ja jestem zadowolony z tego, co prezentują na boisku, gdy już dostają swój czas i życzę sobie, żeby tak dalej pracowali, bo jestem z nich bardzo zadowolony.
Zespół U K S Kąty Wrocławskie to beniaminek ligi. Co wiemy o tym zespole?
Tak jak pani redaktor słusznie zauważyła, jest to beniaminek ligi. Oczywiście pewnego rodzaju research już dokonuję, ponieważ zbliża się nasza czwartkowa odprawa przedmeczowa, więc na pewno zaaplikuję zawodnikom taką, taką skróconą wersję tego, co prezentują Kąty Wrocławskie. Muszę przyznać, że jako zawodnik nigdy nie grałem z tym zespołem i również tutaj na przestrzeni naszych dokonań pierwszoligowych też nie mogliśmy, nie mieliśmy jeszcze możliwości spotkać się z tym zespołem. Niemniej jednak w dobie wideo i dzielenia się, powszechnego dzielenia się meczami, materiał na, na temat Kątów Wrocławskich jest dostępny w internecie, także tak jak powiedziałem, powoli zaczynam odkrywać wszystkie karty, jakie dostrzegam, jeżeli chodzi o najmocniejsze punkty zespołu z Kątów Wrocławskich. Nie ukrywam, że po zeszłotygodniowej przegranej w Ostrowie Wielkopolskim jesteśmy bardzo mocno zmotywowani na ten mecz, ponieważ chcemy udowodnić, że była to jedynie, był to jedynie wypadek przy pracy. No i nie ma co ukrywać, że mecze na naszym parkiecie są dla nas bardzo ważne, bo, bo tutaj pokazujemy swoją siłę i nie, nie chcemy pozwolić, aby nikt tutaj, żadna z drużyn przyjeżdżających nie pokazywała swojej piłki ręcznej, swoich warunków, bo to my jesteśmy tutaj totalnymi dyktatorami, jeżeli chodzi o nasze sportowe ambicje tutaj u nas na parkiecie w Gorzowie i tak też będziemy chcieli ten mecz poprowadzić, aby go zwyciężyć i zawodnicy są zmotywowani, to jest najważniejsze.
W ostatnim meczu Gokis w derbach ze Śląskiem Wrocław rzucił ledwie dwanaście bramek. Czy wiecie, co było powodem ich tak dramatycznej nieskuteczności?
Tak, oczywiście ja powoli, tak jak już wspominałem, robię research na temat Kątów wrocławskich. Co ciekawe, cały mecz dwanaście bramek, a do przerwy tylko cztery, to może mówić tylko, tylko o jednym. W przypadku takiego odkrywania tych kart bacznie przyjrzałem się, jak zagrał zespół ze Śląska Wrocław, ponieważ postawił dobre warunki w obronie i, i dzięki, dzięki tej analizie też będziemy, też wiem, którą drogą powinniśmy podążać, jeżeli chodzi o, o sobotni mecz, ale myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o ten mecz, to będzie najważniejsze, najważniejsze będą założenia, te, które zawsze sobie wpajamy razem z zawodnikami, czyli pełne skupienie, pełna mobilizacja i poprowadzenie tej gry w naszym stylu. I jakby tutaj skupienie na nas jest najważniejsze w kontekście wyniku tego sobotniego meczu. Oczywiście rywal nieco tajemniczy, oczywiście ze swoimi atutami, ale nie będziemy ukrywać, że tutaj jesteśmy najważniejsi my i to tak jak my poprowadzimy tą grę, to taki będzie też wynik końcowy. Szacunek dla rywala oczywiście, wiemy, że te rękawice podejmą, ale tak jak mówię, musimy pokazać na boisku naszą totalną dominację.
Tak, może zacznę od tego, że piłka ręczna to gra błędów, natomiast my w tym meczu popełniliśmy ich aż nadto i tu szukam takiej głównej przyczyny tej porażki. Może nie aż, oczywiście nie ujmując nic zespołowi z Ostrowa, natomiast my, to, krótko mówiąc, za dużo tych błędów popełniliśmy. Ostrów poprowadził kilka kontr, które zadecydowały o, ostatecznie o końcowym wyniku. Dlatego troszkę mieliśmy pretensji do siebie, natomiast oczywiście analiza pomeczowa i, i też na wczorajszym treningu wyciągamy wnioski, idziemy do przodu, bo już w sobotę kolejny mecz, no i trzeba to wyrzucić z głowy i, i się, krótko mówiąc, mocno zrehabilitować.
Wydajesz się być w bardzo dobrej dyspozycji. dziesięć bramek z Zieloną Górą robi wrażenie. Czy jesteś dobrze przygotowany do, do sezonu i też czy mógłbyś jakby zabrać głos w tej sprawie, jeżeli chodzi o pozostałych zawodników?
Tak, dokładnie. Mocno przetrenowaliśmy okres przygotowawczy. Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani i fizycznie, i mentalnie. Fakt faktem ten ostatni mecz troszkę nam nie wyszedł, ale już wiemy, gdzie, gdzie tkwił po prostu ten, ten nasz błąd. Wyciągamy, wyciągamy wnioski, tak jak odpowiadając też na pytanie, czujemy się bardzo, ale to bardzo dobrze przygotowani do całej ligi.
Jak układa się współpraca między rozgrywającymi? Czy macie dużo swobody od trenera?
Tak, tak naprawdę na środku rozegrania decydujemy, co w danym momencie będziemy grać, w jakim kierunku podążamy. Widać już powoli te automatyzmy, które no, muszą wynikać z czasu, z naszego łącznego czasu gry, więc fajnie, widać te, można powiedzieć, tak jak wspomniałem, automatyzmy, co skutkuje coraz lepszą grą.
Beniaminek to zawsze duża niewiadoma. Trener wspomniał, że przygotowuje informacje dotyczące rywala. Czego się spodziewasz po takich informacjach?
Na pewno będzie to niewygodny rywal jak każdy w tej lidze, natomiast jak już trener tutaj wspominał, to tylko i wyłącznie zależy od naszej gry, tym bardziej, że gramy u siebie, przy naszych kibicach i musimy się skupić tylko i wyłącznie na, na naszych umiejętnościach, na, naszych, na naszym podejściu do meczu, ponieważ jeżeli wszystko zagra w porządku, no to, to powinniśmy wygrać ten mecz i takim założeniem wychodzimy w sobotę na, na spotkanie.